Cześć, witam Cię serdecznie w trzeciej części naszej serii Teraz ja. O ranach, które sprawiają, że tak trudno nam wyjść z toksycznej relacji. W pierwszej części wracaliśmy do źródła, do wewnętrznego dziecka i do tego momentu, w którym coś się w Tobie zatrzymało. Mogło to być wtedy, gdy miałaś pięć, siedem, może dziewięć lat i pojawiła się myśl: nie zasługuję, nie jestem wystarczająca, coś ze mną jest nie tak. W drugiej części rozmawialiśmy o ranie przynależności. Dlaczego tak często czujemy, że musimy się dopasować, żeby być kochanymi? Dlaczego wybieramy relacje, w których nie ma dla nas miejsca? Więc jeżeli jeszcze tych części nie zobaczyłeś, nie zobaczyłaś, więc zapraszam Cię, żebyś e, nadrobił, nadrobiła. A dziś wejdziemy w ranę odrzucenia. Tę, która mówi: jeżeli pokażę siebie taką, jaka jestem, stracę miłość. Stracę siebie, nie zostanę przyjęta, zostanę odrzucona. Tę, która podpowiada: lepiej się ukryj, dopasuj, nie wychylaj, bo inaczej zostaniesz sama. Nie będę ukrywać, to będzie mocny odcinek, bo rana odrzucenia sięga najgłębiej. Często powstaje jeszcze zanim nauczyliśmy się mówić. I nawet jeśli dziś wydaje nam się, że jesteśmy dorośli, silni, niezależni, to w środku, w momentach kryzysu odzywa się to małe dziecko, które boi się, że ktoś je zostawi. Rana odrzucenia nie znika od samego znalezienia kogoś lepszego. Trzeba zobaczyć jej źródło i nazwać ból, oddać ciężar temu, do kogo to należy, bo to od kogoś przyszło do ciebie. W pracy systemowej oznacza to najczęściej proces z mamą. Chodzi o to, żeby nie oceniać, ale uznać, zaakceptować to, co było. Trzeba zobaczyć jej źródło, nazwać ból i oddać ciężar temu, do kogo to należy, bo ty od kogoś to przyjąłeś. Na kimś twoja historia się zaczęła. W ustawieniach mówi się, że źródło jest w mamie, bo to ona jest pierwszym obiektem więzi. Jeśli ta więź zostaje zaburzona, czyli brak kontaktu, rozdzielenie, emocjonalne zamrożenie, dziecko może zapisać sobie przekonanie: nie jestem chciany, nie jestem chciana, ale ojciec nie jest tutaj bierny, dlatego że ojciec też może mieć w sobie ranę odrzucenia. Coś mogło się wydarzyć w jego historii, że taki zapis powstał. I on może też odrzucać swoje dziecko nieświadomie lub przez zaniedbanie. Różnie bywa. Emocjonalnie też może od, od, odrzucać swoje dziecko. I ten wzorzec w dziecku się jeszcze bardziej utrwala i jeszcze bardziej wzmacnia. Rana odrzucenia to jedno z najgłębszych zranień, jakie możemy nosić. Sama doświadczyłam i wiem, o czym mówię. Czasem powstaje tak wcześnie, że w ogóle tego nie pamiętamy. To, jak mama przyjęła swoje dziecko, kształtuje to, jak ono później umie przyjmować miłość, uwagę, dobro.
Jeżeli natomiast ojciec odrzuca dziecko, bardzo wiele zależy od tego, jak matka do tego podejdzie. Jeśli zacho- jeśli zachowa spokój neutra- i neutralność, dziecko może to przyjąć łagodniej. Jeśli jednak mama ma żal, wrogość do ojca, może nieświadomie okazywać to dziecku, pomimo że je kocha. Ona może je kochać, ale może nieświadomie okazywać to dziecko. I wtedy odrzucenie zapisuje się podwójnie. Trauma odrzucenia może powstać w wielu momentach. Przy narodzinach, w okresie od zera do siedmiu lat, gdy mama jest emocjonalnie niedostępna, gdy ojciec wybiera alkohol, pracę albo lub inną, albo inną kobietę, gdy w domu są konflikty, a dziecko zostaje wciągnięte w te konflikty, jest takim sojusznikiem, gdy brakuje czułości, patrzenia w oczy, po prostu takiej, wiesz, zwykłej obecności i tego magicznego słowa kocham cię. Cofnijmy się do czasów, kiedy po porodzie dziecko zabierano od matki, nawet na kilka godzin, czasem na całą noc. Ojciec nie był w ogóle przy porodzie, robiono badania, zabiegi, a mama nie mogła przytulić swojego dziecka. Ona może nawet czekała z otwartymi ramionami, ale dziecko tego nie wiedziało. Dla niego był tylko chłód, pustka, brak mamy, obcy ludzie, dużo światła, strach, lęk. I w tym pierwszym zapisie ciała mogło pojawić się nie ma mamy, jestem sam. Mogło być tak, że mama była po prostu po porodzie chora, w depresji poporodowej, w szoku. Nie miała siły na kontakt wzrokowy, dotyk, uśmiech. Nie dlatego, że nie kochała, ale dlatego, że sama ledwo oddychała. A dziecko czuło tylko, nie chcą mnie, nie ma dla mnie miejsca. Jestem tutaj niewygodny, czuję się niedopasowany. Co charakteryzuje bardzo tą ranę, to to, że ta rana, jak każda inna rana, przechodzi często z pokolenia na pokolenie. Jeśli mama nosiła w sobie swoje odrzucenie, to choćby chciała, nie zawsze mogła dać pełne przyjęcie swojemu dziecku, bo ona miała zapis w sobie odrzucenia, czyli automatycznie odrzucam i jestem odrzucona. I wtedy dziecko rośnie z przekonaniem, muszę się dopasować, żeby mnie chcieli. Nie mogę pokazać całej siebie, bo mnie odrzucą. Muszę zapracować na to, żeby mnie chciano. Jest jeszcze taki jeden haczyk. Czasami odrzucenie wcale nie wygląda jak odrzucenie. Mama nigdy nie powie dziecku, nie chcę cię. Ale jeśli ma w sobie żal do ojca i mówi do dziecka, jesteś taki sam jak ten twój ojciec, to w małej głowie zapisuje się prosty wniosek, bo dzieci są proste. Białe to białe, a czarne to czarne. Czyli jeżeli mama mówi mi, jesteś taki sam jak twój ojciec, to mama nie lubi taty. Tata jest częścią mnie, czyli mama nie lubi mnie, bo dziecko to pół mama, a pół tata. I wiesz co, nawet jeżeli to narcyz, To to jest dalej połówka Twojego dziecka. I to jest odrzucenie, może subtelne, może nieświadome, ale odczuwalne całym ciałem. Czasami żart i wyśmiewanie się staje się dla dziecka też rozumiane jako odrzucenie, bo dziecko dorasta i się zmienia. I zabawa i słowa, które nie raniły pięciolatka, mogą zranić dziesięciolatka. A w dorosłości, no właśnie. Dzięki tej ranie nie wybieramy partnera sercem i spokojem. Wybieramy właśnie tą raną, no i tym lękiem, bo w środku w tobie jest głód przyjęcia. Jeśli w dzieciństwie go zabrakło, to w dorosłości szukamy kogoś, kto w końcu nas wybierze i w końcu z nami zostanie. Wybieramy znajomy wzorzec. Nasz system nerwowy czuje się wtedy bezpiecznie. Tam, gdzie historia jest znana, nawet jeśli jest bolesna, jeśli w domu była niedostępność, chłód, milczenie, podświadomie przyciągnie nas ktoś podobny. Zamiast równej relacji wchodzimy o walkę i o uwagę. Osoba z raną odrzucenia łatwo wchodzi w rolę zasługującej. Robi więcej, daje więcej, ustępuje więcej. Ona zawsze jest więcej. Ona stawia sobie bardzo wysoką poprzeczkę, ale też później stawia innym wysoką poprzeczkę. A toksyk co? Toksyk od razu to czuje. Ludzie z narcystycznymi czy manipulacyjnymi cechami wyczuwają kogoś, kto boi się odrzucenia. To jest jak taki radar na nich. Naprawdę oni to czują. I wystarczy, oni wiedzą, że wystarczy trochę uwagi, potem wycofanie tej uwagi, żeby przykleić nas do siebie. To jest taka pajęczyna toksyczna, złapanie muchy w pajęczynę. A potem cykl powtarza traumę. Toksyczny partner będzie odtwarzał ten sam brak, który znamy z dzieciństwa, czyli niedostępność, chłód, odrzucenie, to wszystko, co mówiłam wcześniej. I to daje złudne poczucie, że tym razem to naprawię. I ty gonisz, biegniesz za tym, naprawiasz, starasz się coś posklejać, a w rzeczywistości to tylko pogłębia twoją ranę. No dobrze, jak to działa krok po kroku? W środku jest głód przyjęcia. Jeśli w dzieciństwie zabrakło pełnej obecności mamy albo taty, to w dorosłości szukasz kogoś, kto w końcu cię wybierze i w końcu zostanie. W końcu ktoś zrobi miejsce dla ciebie. W końcu ktoś przyjmie cię. W końcu ktoś zdejmie z ciebie ciężar oczekiwania, wyczekiwania, wypatrywania i przeczekiwania. Dwa. Wybierasz znajomy wzorzec, czyli twój system nerwowy czuje się bezpiecznie tam, gdzie historia jest dla niego znana, nawet jeśli jest bolesna. Czyli kiedy jesteś w związku toksycznym, I zastanawiasz się w ogóle, czy jesteś w związku toksycznym, ale masz wrażenie, że nie jesteś w stanie żyć z tym partnerem, ale też nie jesteś w stanie żyć bez tego partnera. Widzisz? To jest to samo. Nie służy mi, ale jestem z nim. Czyli to jest właśnie dokładnie z tej rany odrzucenia. Jeśli w domu była niedostępność, chłód, milczenie, wszystko co do tej pory powiedziałam, to podświadomie przyciągnie Cię ktoś podobny, bo to, co masz wewnątrz, przyciągniesz na zewnątrz. I teraz, jeżeli dorastasz w domu rodzinnym, to tam jest pewna energia. Ty masz energię, ja mam energię, wszystko jest energią. I dorastasz w pewnej energii. I teraz wychodząc, kiedy dorastasz, wychodząc w życie, wychodzisz z tą energią i ta energia ma pewną częstotliwość. I na tej częstotliwości dobierasz drugą energię, bo energia musi się dobrać, to musi pasować do siebie. I teraz na tej samej częstotliwości dobierasz drugą energię. A jeżeli w domu było toksycznie, było zimno, było chłodno, emocjonalnie było zamknięte, uwierzyłaś, że nie ma dla Ciebie miejsca, że jesteś niewystarczająco dobra, wszystko to, co do tej pory mówiliśmy, czyli na tej częstotliwości jest Twoja energia, niskiej. I tak samo to bierzesz sobie taką samą energię, żeby ona pasowała do Twojej. Czyli dobierzesz sobie pa- partnera w niskich wibracjach, w niskiej energii, na niskich częstotliwościach, czyli dokładnie toksyka, bo toksyk jest w niskiej energii. I teraz, jeżeli chcesz to zmienić, musisz podnieść swoją częstotliwość, wtedy przyciągniesz zupełnie innego partnera. Trzy. Zamiast równej relacji jest walka o uwagę. Osoba z raną odrzucenia łatwo wchodzi w, re-, w rolę zasługującej, czyli robi więcej, daje więcej, ustępuje więcej, ona jest zawsze więcej. I ona zawsze ma wyższą poprzeczkę i nawet nie ktoś musi tą poprzeczkę postawić, ta osoba sobie sama stawia wysoką poprzeczkę, a później też oczekuje od innych, no bo skoro ja dałam rację, radę, no to jak ty też sobie możesz dać radę, nie? Dlaczego tak jest? Dlatego, że ta osoba musiała zasłużyć na to, żeby ją zauważono w ogóle, zasłużyć na uwagę, zasłużyć, żeby była. Dlatego ona musiała w jej przekonaniu dać więcej cały czas, chociaż i tak to nie było docenione i to nie było za-, zauważone. A sama nazwa zasługuje, czyli co? Zasłużyć, służyć, usłużyć.
Czyli ty musisz zasłużyć i się pokłaniać, żeby tobie dano, żeby tobie pozwolono, żebyś ty mogła być w tym związku, żeby on musi, mógł przetrwać, to ty się musisz więcej postarać. Dlatego tak bardzo personalnie do ciebie dochodzi, kiedy toksyk ci mówi, to twoja wina, że się nasza rodzina roz-, rozwaliła. To przez ciebie. Gdybyś ty się inaczej zachowywała, to ja bym cię nie zdradził i tam nie wiadomo, co ci jeszcze powie. I ty wtedy dostajesz potwierdzenie, że niewystarczająco dobrze się postarałaś, chociaż wiesz, że to jest nieprawda. I tak trzymasz się tego, i tak to cię boli, bierzesz to do siebie i się zastanawiasz, co mogłaś zrobić lepiej. I kiedy wy ze sobą nie jesteście, partner były ma już inną osobę, a ty dalej siedzisz w tym samym i masz poczucie winy, że to przez ciebie wszystko się rozpadło. I jeszcze jedna, jedna bardzo ważna rzecz. Kiedy musisz zasłużyć, kiedy służysz, jesteś służką dla innych, dlatego ofiarujesz się, bo ty się w ofiarze oddajesz, więc ty oczekujesz, a dwa, służący ma swojego pana, a dla toksyka to jest po prostu jak ulubiona muzyka. Toksyk wyczuwa cię na odległość. Ludzie, którzy mają narcystyczne, manipulacyjne, takie wiesz, chłodne cechy, potrafi wyczuć kogoś takiego jak ty, kogoś, kto boi się odrzucenia. Oni mają jak sensor jakiś, jak pies myśliwski, który wy-, wyczuje cię nosem. Oni wiedzą wystarczająco dobrze, że troszeczkę ci rzucą uwagi, a potem się wycofają. To jest jak rzucenie psu kości, a potem zabranie tej kości. Bo wiedzą, że to w momencie, kiedy ci podam, obudzi w tobie ten głód, który ty znasz i chęć zawalczenia, czyli od razu stawiania se poprzeczki, od razu pójście w to, jak ten reksiu po tą kość. Bo osoba toksyczna wie, że to pozwoli jej przykleić się do ciebie. Pięć. Cykl powtarza traumy, czyli toksyczny partner będzie odtwarzał ten sam brak, który znasz z dzieciństwa, czyli będzie niedostępny, wycofany, raniący, to co mówiliśmy wcześniej. To daje złudne poczucie, że, w, że tym razem ja to naprawię, a w rzeczywistości to tylko pogłębia Twoją ranę. Ale jesteś przyzwyczajon-, przyzwyczajona do zawalczenia, do stawiania sobie wysokiej poprzeczki i jesteś przyzwyczajona do tego, że Ty musisz zasłużyć na coś, musisz o coś zawalczyć, Tobie nic nie przychodzi lekko. I co my bardzo często mówimy Moim marzeniem było mieć dobrego męża. Bałam się, że bałam się i nie chciałam właśnie mieć osoby, która nie będzie mnie kochała, nie będzie mnie odrzucała i dokładnie taką dostałaś. Dlatego, że nieważne to, co chciałaś. Ważne, co stało za tym chceniem. Jaka emocja i jaki lęk był tam wbudowany i dlatego właśnie dostałaś to, czego nie chciałaś. Bo to, przed czym uciekasz, to właśnie to cię dogoni i to pogłębia Twoją ranę, bo Twoje wybory muszą pasować do Twojego mechanizmu, a żeby to zmienić, musisz zmienić mechanizm. W skrócie, rana odrzucenia nie pozwala nam wybrać partnera, który jest naprawdę dostępny i bezpieczny. Dlaczego? Dlatego, że nie będzie pasowała do naszego mechanizmu, dopóki jej nie przepracujemy. Bo dla osoby z tą raną spokój i stabilność często wydaje się nudne i nieprawdziwe. Zauważyłaś, że osoby, które były takie fajne, zbalansowane, to odrzucałaś je. To było takie hmm, nudne, no niby jest okej, no niby fajna, no niby fajny, przystojny, ale brakuje tej osobie czegoś, czegoś, czegoś takiego fajnego, takiego kopa, tego rollercoastera. Bo to to właśnie kojarzy Ci się z prawdziwą miłością, bo przypomina Ci dzieciństwo, w którym miłość była połączona z lękiem, a cisza z niepewnością, o czymś, co musisz zawalczyć. A kiedy dostajesz to na talerzu, nie musisz nic zrobić, czujesz się bezużyteczna, bo to nie pasuje do tego mechanizmu. Ty musisz poczuć się odrzucona, ty musisz poczuć się jak ten reksio, który musi zawalczyć o tą kość. Nie ma tak, że oni ci podadzą, tak za nic, tak o, bo tylko jesteś. Kiedyś nie wystarczyło to tylko być. Dlatego powstała rana odrzucenia. Ale to jest do przepracowania, to jest do ukochania. A teraz zaproszę Cię do krótkiego ćwiczenia. Znajdź proszę Cię krzesło lub fotel. Możesz na chwilkę zatrzymać sobie to nagranie i wrócić do niego za chwilkę. Postaw je tak, żeby stało osobno, nie było dosunięte ani do biurka, ani do stołu. Możesz je postawić sobie na środku. I tak stań kawałek dalej od niego. I posłuchaj mnie uważnie. To jest Twoje krzesło, Twoje miejsce w świecie. Stój naprzeciwko i popatrz na nie. Co przychodzi? Zwróć uwagę, jaką masz pierwsze, jakie masz pierwsze odczucie. Kiedy je widzisz? Czy chcesz od razu na nim usiąść? Czy może pojawił się opór i myśl, o nie, to nie dla mnie? Poczuj to. Przyjrzyj się, co przyszło pierwsze. Chęć usiąść czy opór, o nie, to nie dla mnie. A teraz powoli podejdź do niego i zatrzymaj się na chwilkę.
Weź głęboki wdech i usiądź. I wydech. Poczuj, jak Twoje ciało opiera się o oparcie. Jak stopy dotykają podłogi. To jest Twoje miejsce. Nikt Ci go nie odbierze. I patrz, nie musisz na nie zasługiwać. I nie musisz się dopasowywać. Poczuj je. Ono po prostu jest. Możesz położyć rękę na sercu i powiedzieć w myślach. A możesz powiedzieć to też na głos. Jestem chciana. Jest dla mnie miejsce. Wybieram siebie. I zostań z tym chwilkę. I posiedź tak przez chwilkę. Oddychaj spokojnie. Wdech i wydech. Pozwól, żeby Twoje ciało zapamiętało to poczucie bezpieczeństwa. Pobądź z tym. Dokładnie tak. O, dokładnie tak. I podziękuj sobie za to, że stawiłaś się do tego ćwiczenia. Jeżeli masz problem przepracować ją sama, sam, to tutaj pod komentarzem jest link do pracy ze mną, do moich social mediów. W bio jest też link do mojego kalendarza. No i oczywiście o godzinie dwudziestej pierwszej w niedzielę będzie kolejna rana, której się przyjrzymy. No i oczywiście daj mi znać w komentarzu, czy rozpoznajesz tą ranę u siebie i jak sobie z nią radzisz. Pamiętaj, naciśnij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnej części. Pozdrawiam Was serdecznie.